Cześć, witam was bardzo serdecznie w pierwszym takiego typu e, filmiku z gry Skyrim.
Leave me out of your thinking, Jarl. If you have something to say to the Jarl, say it with your own tongue.
Dokładnie The Elder Scrolls Skyrim.
So angry I can hardly stand it.
Mm, dlaczego w pierwszym takim filmie?
Mama promised me a new set of days ago.
No bo tak naprawdę e, pomyślałem, że fajnie by było nagrać jakiś taki gameplay z tej gry, skoro ona też jest bardzo dobra.
Farengar, I think I found someone who can help you.
E, podobnie jak Dark Souls. E, oczywiście tych gier nie wolno do siebie porównywać.
I think that's right.
Go ahead and fill her in on all the
All you
E, co, może na początek e,
details.
you're spoiled.
powiem wam, co dzisiaj sobie zrobimy w tym odcinku.
So the Jarl thinks you can be of use to him.
E, tym razem, e, a więc Jarl uważa, e, tutaj wykonamy sobie takiego questa dla maga Jarla.
Oh yes, he must be referring to my research into the dragon. Yes, I could use someone to fetch something.
E, jest to jeden z tych początkowych questów, więc myślę, że osoby, które grały w Skyrim, powinny już go znać.
Well, when I say fetch, I really mean delve into a dangerous ruin in search of an ancient stone tablet that may or may not actually be there.
E, no ale dopiero to jest moja e, jakby początkowa mm, część gry na tej postaci, ze względu na to, że na P C Skyrima mam dopiero od dzisiaj, więc jeszcze troszeczkę się tutaj uczę ogarniać to całe sterowanie i tak dalej. Skyrima mam na P S trzy, więc jeśli chodzi o takie bardziej rzeczy taktyczne niż o samą rozgrywkę, to będę w miarę tam, no, już ogarniał. Więc tak, w porządku. Dobra, tą opcję sobie wybierzmy.
Straight to the point, eh? No need for tedious hows and whys. I like that. Leave those details to your betters.
No.
I, uh, learned of a certain stone tablet said to be housed in Bleak Falls Barrow. A dragon stone, said to contain a map of dragon burial sites.
Okej.
Go to Bleak Falls Barrow, find this tablet, no doubt interred in the main chamber, and bring it to me. Simplicity itself.
You've got sixty seconds. Go.
Ah, the Dragon Stone of Bleak Falls Barrow. You already found it. You are cut from a different cloth than the usual brutes the Jarl foists on me.
No właśnie, co z nagrodą teraz?
You'll have to see the Jarl about that. Maybe his steward Avenicci. I'm sure one of them will pay you appropriately.
Mm, to chodźmy do Jarla, zobaczymy, czy nam da tą nagrodę, czy będziemy musieli lecieć do tego jego sekretarza.
One of the new servants? Remember that I like my meat rare.
Nie. O, gdzie on tu się schował?
Father says I'm too young to take up a sword, so I practice with my
O, tu jest.
Not now.
Nie teraz?
Not now.
Dobra.
Not now.
Ale chyba musimy do niego iść, ponieważ mamy ten znacznik, więc poczekajmy chwilę. Um, zobaczmy może na quest logu, czy coś tutaj mamy. Pomów z Jarlem.
Not now.
Ech.
Not now.
To chyba jednak nie możemy z nim pomówić. W-, z różnych nic nie chcę, więc musimy pomówić z Jarlem, no ale
Not now.
teraz nie chce z nami rozmawiać.
Absurd that you can't cook good sweet
So,
Poczekajmy trochę, aż ten strażnik, może on do niego idzie.
in the skeever hole of a city.
Yes, my lord.
A coś się chyba dzieje.
About the dragon.
Smok?
Oh, that's right.
Absurd that you can't cook good sweet
Coming from
Cicho, nie słyszę dialogów.
in the skeever hole of a city.
faster than anything I've ever seen.
What did it do? Is it attacking the watchtower?
O, szykuje się zadyma.
No, my it was just circling overhead when I left.
Eee, już myślałem.
I never ran so fast in my life. I thought it would have come after me for sure.
Good work, son. We'll take it from here. Head down to the barracks for some food and rest. You've earned it. Irileth, you'd better gather some guardsmen and get down there.
Okej. No myślałem się, że też tam będziemy musieli iść i uczestniczyć w tym
I've already ordered my men to muster near the main gate.
Good.
wydarzeniu.
Don't fail me. There's no time to stand on ceremony, my friend. I need your help again. I want you to go with Irileth and help her fight this dragon.
O, szykuje się całkiem niezła akcja, myślę.
You survived Helgen, so you have more experience with dragons than anyone else here.
Mhm. No tak, no udało mi się uciec z Helgen, no to
I haven't forgotten the service you did for me in retrieving the Dragonstone for Farengar.
nie jest to jakieś duże doświadczenie, bo jeszcze nie walczyłem ze smokiem na tej postaci, a tym bardziej na P C.
As a token of my esteem, I have instructed Avenicci that you are now permitted to purchase property in the city. And please, accept this gift from my personal armory.
O!
I should come along. I would very much like to see this dragon.
Żelazne buty kondycji. Zobaczymy sobie przedmiot.
No.
Żelazne buty akurat używam, a żelazne buty kondycji zwiększają kondycję o trzydzieści punktów. Wow, super. Dobra.
I can't afford to risk both of you.
Ym.
I need you here working with me as we defend the city against these dragons.
Aha, tak może wam pokażę, jak wygląda moja postać. Mniej więcej właśnie tak to wygląda wszystko.
As you command.
One last thing, Irileth.
Dobra.
This isn't a death or glory.
I'll see you at the watchtower as soon as the rest of the men have gathered.
Co, to idziemy, ne? Zobaczymy się przy wieży. Okej. To...
Don't worry, my lord. I'm the very soul of caution.
Dobra, to myślę, że już możemy iść.
I've seen you helping the Jarl.
Mam nadzieję, że nie powinienem z kimś tam jeszcze porozmawiać, bo się nie mam zamiaru cofać. E, przy tej wieży Watchtower chyba jeszcze nie byłem, więc będziemy musieli tam z buta dojść. Ale nie ma problemu. Mm, no tak, dopiero siódmy level, tak siódmej połowa. E, bo grałem tak mniej więcej półtorej, półtorej godzinki, coś koło tego. Więc zbyt dużo tutaj nie możecie oczekiwać niestety. Dobra.
I spend a lot of time at the market stall so I can learn the merchant's trade.
Interesujące.
I need more experience if I'm going to remain
Mm, pójdźmy za nią, bo nie chce mi się co chwilę przełączyć na mapę.
Talos the unassailable! Do you?
The gods in Dragonreach say you've aided the Jarl.
I know your family's
Ty nie gadaj, tylko idź też z nami, a nie
Not my...
We can't afford it.
się włóczy po mieście.
It took me weeks to find that thief's den.
Eh, to za strażnik.
I can't stop now, and I can't get the sword on my own.
So you're willing to starve your wife and daughter.
E, tak wam może tylko powiem jeszcze, że nie wiem, czy dobre ustawienia do renderowania, e, wykorzystam w tym filmie, bo to będzie taki naprawdę pierwszy film ze Skyrima. Też nie wiem, czy audio będzie dobrze dostosowane, czy mnie będzie słychać, czy mnie na przykład walka nie będzie zagłuszała w paru momentach. Co jest?
Here's the situation. A dragon is attacking the Western Watchtower.
No, smok atakuje, no to idziemy.
A dragon?
Okej, to idziemy.
Więc jeśli tam będzie, tak dopowiadając do tego, co mówiłem przed chwilą, w filmie taka sytuacja, że przed walka mnie będzie zagłuszała czy coś, to wybaczcie mi, ale już nic na to nie poradzę. W następnym filmie postaram się tylko o to, aby już było lepiej. E, dobra. Mam nadzieję, że też spadków F P S-ów nie będzie przez Fraps, przez Frapsa, bo e, teraz akurat, e, akurat jak gram sobie tutaj, to mm, wszystko bardzo e, ładnie chodzi, bardzo płynnie. Ale wiadomo, Sony Vegas czasami, ym, no, nie oszukujmy się, ale psuje nagrania i wariuje. O! Dobra. Kurczę, już nic z tego. Przemylę strzały, szkoda strzały. Za późno się zorientowałem, że tam jest. Okej. Wow, ale po bojowisku tutaj mamy. Ale smoka nie widać. Smoka nie widać, naprawdę, nie ma go nigdzie tutaj. Zachodnia wieża. Tutaj mamy znacznik. O, ktoś idzie.
No, get back. He's still here somewhere.
Nie wracaj, ciągle tu jest.
Hroki and Tor just got grabbed when they tried to make a run for it.
Okej. Dobra.
Kynareth save us. Here he comes again.
Znowu wraca? Gdzie? Gdzie ty go widzisz? O, tu jest. Cholera. Dobra, musimy zabić smoka. Tutaj już widzę, że reszta ekipy też nadciąga. Mirmunil. O cholera, chyba leci na mnie. Muszę czułość sobie zwiększyć później, bo mam całkiem niską. O! Dobra, przełączmy sobie ekwipunek na takie bardziej przystosowany do walki w zwarciu. Gdzie on jest? Dobra, tam sobie lata. Jest, ląduje. Dobra. To siekamy dalej.
O! Już po nim. Dowakin nie. Zbadaj smoka. Dobra, przeszukamy jego ciało. Wow, żelazny miecz. Ym, no weźmiemy na sprzedaż. Stalowe strzały też się przydadzą. Kości i łuski to już wiadomo. Muszę zabrać je na przyszłą y, jakąś zbroję. Złotą, żelazną strzałę sobie weźmiemy, buty zostawimy. Hmm. Te przedmioty mnie nie interesują absolutnie. Dobra, udało nam się. Aż, aż tak źle nie było chyba, co nie? Hmm. Mamy jeszcze go przeszukać? No ale już tutaj nic nie ma w nim. O! Wchłonięto smoczą y, duszę, więc dzieł krzyki. No tak. Y... Aha, czyli będziemy mogli już teraz używać fusro? Znaczy fus samego, bo na razie dopiero pierwszą duszę wchłonęliśmy. Y, to więc magia, krzyki, nieugięta siła. Z. Tak, to jest ten czar, o którym już mówiłem. Znaczy krzyk, nie czar.
I can't believe it. You're Dragonborn.
Dragonborn.
In the very oldest tales, back from when there were still dragons in Skyrim, the Dragonborn would slay dragons and steal their power. That's what you did, isn't it? Absorb the dragon's power.
No tak mi się wydaje.
Yes, I think I am. You can shout now. That can only mean one thing. You must be Dragonborn.
Dragon, what are you talking about?
Okej.
That's right. My grandfather used to tell stories about the Dragonborn.
O, już wszyscy się zlecieli akurat po walce.
Those born with the dragon blood in them.
Spoko.
Like old Tiber Septim himself.
O, dłuższe te ręce, bo mnie denerwują.
I never heard of Tiber Septim killing any dragons.
There weren't any dragons then, idiot. They're just coming back now for the first time in forever. But the old tales tell of the Dragonborn who could kill dragons and steal their power.
Ci dwaj mają taki sam głos.
What do you say, Ireleth? You're being awfully quiet. Come on, Ireleth. Tell us, do you believe in this Dragonborn business?
Some of you would be better off keeping quiet than flapping your gums about things you don't know anything about.
A gdzie ona jest? Aha, tam.
Here's a dead dragon, and that's something I definitely understand. Now we know we can kill it. But I don't need some mythical dragonborn. Someone who can put... I'm taking the ironwork at the moment.
<laughs> To ja akurat jestem, jakbyś nie wiedziała.
You head back to Whiterun. I've been all across Tamriel. I've seen plenty of things just as outlandish as this.
Okej, więc to chyba już na tyle.
I'd advise you all to trust in the strength of your sword arm before
Zobaczymy, czy coś jeszcze powiedzą nam ciekawego, czy już koniec tego questu.
That was shouting, what you just did.
Aha, już mamy znacznik, to chyba będziemy musieli się cofnąć.
Must really are Dragonborn, then.
No.
What manner of power is that?
Widzicie?
I'm taking command here for the moment. You head back to Whiterun and let the Jarl know what happened.
Dobra, mamy się udać do Białej Grani. E, więc się przeniesiemy już teraz, nie będziemy iść znowu na pieszo. Tak, szybka podróż. Zdamy relację, zobaczymy, jakie nagrody otrzymamy za tego questa. I za, wiecie, uratowanie całego miasta oczywiście i kilku tam strażników.
By Ysmir, you did it.
You already have been told you're not
You killed the dragon.
I've been looking for you.
allowed here. Turn around and go back the way you came.
Got something I'm supposed to deliver. Your hands only.
Tak? No ciekawe, zobaczymy co.
Let's see. A letter.
No zobaczymy.
Not sure who from.
I don't care what you're doing. After what happened, you're
He wouldn't say, just that he was a friend of yours. Looks like that's it.
Wow, co jest?
This is not over.
Co to było?
You there. We're looking for someone in Whiterun. We'll pay good money for information.
O, pieniądze.
A woman, a foreigner in these lands. Redguard, like us. She is likely not using her true name.
Redguardką jak my.
We will pay for any information regarding her. We are not welcome here in Whiterun. So we will be in Rorikstead if you learn anything. It's none of your concern.
Dobra, myślę, że mogę im pomóc.
All you need to know is that we're... If that doesn't interest you, feel free to walk away.
Okej.
Nope. Sorry. Nothing.
To idziemy do Jarla, ale do niego też chyba możemy się przecież przenieść. No właśnie, możemy się przenieść, więc po co mamy iść na pieszo? Tam ładowanie chwileczkę tylko trwa. No właśnie. Więc wejdźmy sobie już do Smoczej Przystani i odbierzmy nagrodę. Mam nadzieję, że będzie ona jakaś porządna. Tym razem. A, zrobimy sobie save'a, jakby coś się stało. Jest Jarl.
Good. You're finally here. The Jarl's been waiting for you.
So what happened at the watchtower? Was the dragon there?
<laughs> No pewnie.
There's no question about that. It was a mighty deed. You've earned a place of honor among the heroes of Whiterun. But there must be more to it than that. Did something strange happen when the dragon died?
Ciekawe, skąd on może o tym wiedzieć. Ale... Mm, no weźmy to. To chyba na to samo nawet by wyszło.
Dragon? What do you know about the Dragonborn? So it's true. The Greybeards really were summoning you.
No. Siwobrodzi?
Masters of the way of the voice. They live in seclusion high on the slopes of the throat of the world.
No tak, i tam będziemy musieli się e, zapewne później udać, aby szkolić krzyki.
The Dragonborn is said to be uniquely gifted in the voice. The ability to focus your vital essence.
Into a Thu'um, or shout. If you really are Dragonborn, they can... You heard the summons. What else could it mean? You've done by my right as Jarl. I name you Thane of Whiterun.
Okej.
I assign you Lydia as a personal housecarl, and this weapon from my armory to serve as your badge of office.
Wow! <laughs> Super, będziemy mieli towarzyszkę.
I'll also notify my guards of your new title. Wouldn't want them to think you're part of the common rabble, now would you?
<laughs> No wiadomo, przecież jestem bohaterem całego miasta.
We are honored to have you as Thane of our city, Dragonborn. The Greybeards.
Okej.
Didn't you hear the thundering sound as you returned to Whiterun?
Hej. On mnie blokuje.
That was the voice of the Greybeards, summoning you to High Hrothgar.
O, <laughs> już myślałem, że to zostanę. Eee, dobra, więc...
This hasn't happened in centuries, at least.
Eee,
Not since Tiber Septim himself. All this standing about is rubbish.
nie interesuje mnie ta historia.
We should be taking the fight to the Stormcloaks.
E, więc myślę, że to będzie na tyle w tym pierwszym takim odcinku. To będzie głównie taki test, nie będzie to jako e, taki film z tej serii gameplay ze Skyrima. E, od razu mówię, że to nie będzie taki pełnometrażowy let's play jak Dark Souls, to będzie tylko taki... E, momentami będę wam pokazywał jakieś różne ciekawe questy, jakieś... E, od czasu do czasu po prostu jakieś wydarzenia na mojej postaci, które będą się zdarzały w Skyrimie. Więc y, to będzie na tyle w tym odcinku. Mam nadzieję, że wam się podobało. Cześć, pozdrawiam i do usłyszenia.